Dzień dobry, dzień dobry, słońca nasze.
Witamy, kochani, po wojażach.
My już po wyjeździe, po powrocie. Vloga nie nakręciliśmy, nie było kiedy. Naprawdę objazd rodzinny robi swoje. My się cieszymy, że tak, mieliśmy te spotkania, przecudowny czas.
Spotkania, rozmowy. Było co nadrabiać, nie? <laughs>
Oczywiście porozmawiać, spędzić miło czas.
Ale coś przywieźliśmy z wyjazdu.
No to jest z Ustki miks.
Tak, to jest miks 160 zł.
Piękny miks z Ustki, bogaty. Tak, te co nam dają, czyli Gwiezdna Kasa, Droga do Miliona razy 2.
To lubimy.
Mega linie, Starożytny Skarb, Cash Royale, dawno nie mieliśmy, wygrywamy.
Robert może wróci do kadry, więc wraca do nas.
Paradiso.
<laughs> Podrapiemy.
No, więc ej, misiek.
O, zobacz, to jest jakaś zapowiedź chyba, że będzie dzwonił.
To ja sobie tutaj, nie dotykaj.
O, Robert wraca, zobaczcie.
<laughs> Robert wraca z numerkiem 10.
No to fajnie, zaczynamy.
Tu szukamy jeszcze, słuchajcie, koszulki i bucika.
Tak jest, tak jest. Może będzie gol, może będzie gol.
I liczb.
Wyżej, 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 wyżej.
Oj.
O, właśnie.
Oj, tutaj oczka będziemy szukać.
Tu jest tak różnie, tu jest tak różnie.
38, 22, 28 i 19. No piękne liczby, nie?
No i teraz, żeby tu trafić. Wyżej. O!
37 blisko. 15, 18. Ale blisko, zobacz.
I 24.
Dobra, czyli tu?
Co niżej. Jeszcze. O, no, no, no.
11, 33, 17, 34, 36, tu
No tu. <laughs> To już trzeci rządek.
35, 23, no dawaj gola, 32,
No Robert, strzel coś. <laughs> I lusterko.
12, no,
Ostatni rząd, kochani.
14,
W zdrapkę wierzymy do końca.
oczywiście, 27, 25, 13
I 16.
i 16.
Tu się nie udało.
Robcio nie strzelił gola.
Robcio jeszcze na wakacjach. DL różne.
No dobra.
DL różne. Robert jeszcze na wakacjach.
No to ja wezmę drogę do miliona z 11.
Okej.
Tu o, numerek.
Poszukamy pary albo mnożnika x2.
Tu, o tak zrobimy może coś takiego. No, ta co nam daje? Czy w ustce też nam da?
<laughs> Czy zdrapki z łuski nam coś dadzą? Bo my już nie w łusce.
No właśnie.
<laughs>
16, 17, blisko. No nie.
Tu nie para, tu nie para.
Nie ma.
O,
Aj, zabrakło. Ło, w ogóle duży rozrzut tutaj był.
też nie ma.
13, patrzcie.
<gasps> Zobaczcie.
14.
Mnożnik. Oj nie.
Aj.
Mnożnik.
<laughs> Niewcelowane.
<laughs>
58. No kapkę nisko. No nie udało się. Dobra, co dalej?
No, co dalej?
Dzisiaj dwie takie zdrapki z łuski przywiezione.
Zobaczymy, co dadzą.
Co dadzą, jak wyjdą tutaj, jak się zaprezentują.
Ale zabawa przednia, powiem wam.
O, o nie, nie udało się.
Z innego miasta podrapać?
A 28 nas lubi tutaj, nie? W tej zdrapce.
Lubi.
Często parki trafialiśmy z tymi liczbami.
Nie ma.
Tutaj różne. No nie.
Nie ma.
Może 40 są, ale różne.
O.
Tutaj blisko. Ta parka często chodzi w Keno. 3, 8, 3, 5.
Mhm.
Patrz. To tak jakby mnożnik był po prawej.
Zobacz, razy dwa. <laughs> O.
Dobra, jeszcze trzy szanse chyba. Różne.
No.
55, 41 i...
I 26. A!
A, tu się nie udało, czyli będą różne.
Nie dała, nie dała.
DA. A miała dać. Da było.
No to może da druga.
Kontrolna. Naprawdę?
Biorę ją.
Od razu wjeżdża. Czwóreczka.
Czwóreczka.
To chyba były dwie ostatnie w ogóle. Wzięliśmy dwie chyba.
Chyba tak.
To były dwie ostatnie, więc przytuliliśmy je.
No.
No to lecimy.
Nie ma.
Różne, różne.
Oczko.
56. Oj.
Nie ma.
27. No w ogóle co innego.
Sprzątam ją i tak głaszczę.
No głaszcz ją, głaszcz ją, w końcu się może odwdzięczy.
Nie ma.
19. No niestety.
No nie ma. Cóż dalej? Nie ma.
Nie do pary. Ło.
O!
Duży rozrzut. No tak samo się nie zgodziły razem. <laughs> Wystąpić.
Zobacz.
Tu o jeden, o jeden.
Nie.
Różne.
O!
Blisko.
Nie.
Niestety. O jaki rozrzut, zobacz.
No nie.
Nie udaje się dalej. No to tu, może tu. 14 z 16.
Oj.
Siostra z bratem.
<laughs> O!
Lustro, lustro nawet tutaj.
Lustereczko. Nie ma.
Prawie, prawie.
Zobaczcie, jak blisko.
Jeszcze 4 gry.
Nie.
Ło, znowu ta sama sytuacja.
Zobacz, razy dwa.
I w podobnym miejscu. A na dole? Nie, zobaczcie, w łusce nam nie dały wygrać i zadzwonić.
Nie dała, nie dała.
Ajajaj, te zdrapeczki z ustki R i T, R, T. Dobra, tutaj różne.
Tak.
No to trzeba coś podzwonić, Kinia.
No właśnie, ja wiem.
Daj coś.
Może Paradiso wezmę.
Dajesz, miśka, dajesz.
Paradiso z numerkiem 8.
Ósemeczkę bierzemy na ruszt.
Oj, tutaj muszę troszeczkę oddalę.
Tutaj kapkę oddalamy.
Co my tu mamy? Kompas i żółw. Kompas.
Ja nie widzę. Jest też kompas i to dwa. O tak.
No dobra. Dalej.
No Paradiso, co masz dalej?
Napój pomarańcza.
Napój po prawej.
Są pomarańcze.
Z napojem.
Mhm.
A niżej? No chyba nic.
No nie ma. Piłka, motyl. Piłka, motyl.
Piłeczka, motyl. Na górze nie zabrakło nam.
Tu.
Motylek.
Tu.
Obydwa też tu symbole. Fajnie.
No, dobra.
Niech czyści, niech czyści.
No to tak, chmurka, flaming.
Mhm.
Flaming. Chmurka.
No i tu fajnie. W pionie.
Flaming. Chmurka.
W pionie na linię idzie.
Mhm. Liść arbuz. Tu.
Mamy listek. Arbuzik jest. I to chyba by było na tyle.
No nie ma więcej. Shorty delfin. Zobacz.
O, tu nawet na skos może być szansa i praktycznie na każdą linię w tym kafelku.
No właśnie. Tu mamy delfinka. Mamy shorty.
Shorty bez delfina, ale zobaczcie, w tym kafelku pierwszym każda daje wygraną. Każdy symbol, który tu będzie pasował.
Łódź. Słoneczko.
Mhm.
Słoneczko.
Dalej.
Tu.
Ale w ustce dużo mew, nie?
Bardzo.
Kraczą, kraczą. <laughs> Głośne. No i tu zabrakło.
No, co teraz dali?
Co będzie, co będzie?
Z tych symboli bym coś chciała. Lody.
Zawsze coś wpadnie.
Parasol.
Okej, szukamy.
Lody, parasol. Tu mamy.
Jest parasol. Dwa razy lody. Mhm. Wszystko.
No dobra. No z tych poproszę.
No, no, no.
Termometr. Serduszko.
No, na razie nic nie widzę. Nic nie widzę.
Tu.
Termometry.
Tu.
O, sporo.
Tu.
I na dole centralnie. Dobra.
Dwa ostatnie symbole.
Kochani. Torba.
Torba. Foto. Torba.
Foto.
Na dole torba, ale zobaczcie.
Ale chyba linii brak.
Blisko skosów, blisko linii, ale kontrolne różne, no.
No i zgadza się, zgadza się.
No nie udało się, kochani.
No to co, starożytny?
A, trzymasz te wygrane na sam koniec, czy co?
13.
<laughs> Sprawdzamy.
No to lecimy.
Faraon.
Faraon, wielbłąd, Kleo, piramida i piramida.
I druga piramida.
Winogrono, harfa, palma, sfinks i winogronko.
Winogrono. Dwa razy, tylko dwa razy. Ibis.
Ibis, winogrono, łuk, sfinks i dzban. No,
No zobacz, zobacz, co teraz?
piramida, dzban, mumia, faraon i ibis.
Tu w ogóle pojedynczo, tu niżej.
O, tu niżej. Kleo, statek, hełm, hełm.
I łuk. Łuk przeszkodził wygranej.
Blisko było.
Patrzcie, tu spadł jeden.
Tu. Ibis, skrzynia. Nie ma.
Oj, nie udało się. Siódma, ostatnia gra.
A tu harfa, dzban, faraon.
Uuu, starożytny.
Uuu, co było?
A rozmawialiśmy o tym w kolekturze, że tu jeszcze dwie wygrane chyba.
O, całe dwie dychy. Właśnie.
W momencie kupowania.
Kotku, ja nic nie mam.
No to kochani, może
Dobra. Cash Royal z numerkiem 11.
no swego czasu naprawdę lubiłaś tą zdrapkę.
Bardzo. No.
Naprawdę sporo ją drapałaś, pamiętam. No ale wiadomo, wychodzą kolejne. No i dzisiaj znów wraca do nas.
O, coś takiego. 38, 24, 11, 39, 23.
Do tego monety lub diament.
Tak, poprosimy wszystko.
A mamy.
43, 34,
No nie nasza.
49, 35, 22, 36, 28, 13, 58, nie ma, 52, nie ma, 50 w ogóle nie mamy.
Oj, nie mamy. Blisko. 19. Może symbol.
No 50 dali, 46, ostatni rząd.
Jak to szybko leci.
Jak to blisko,
Jak to szybko leci.
jak to daleko,
<laughs> Nie nasza i...
jak to daleko.
O cię, panie, no chyba te wygrane z falą zostały, z odpływem poszły, no.
Mewy zabrały.
Ja nie wiem, L-O, L-O, kochani, gdzie te wygrane?
Mewy zabrały wszystkie. Dobra, bądzik gwiezdnej.
Ile nam zostało zdrapek do końca?
Megalinia, gwiezdna i gwiezdna.
Dwie gwiezdne kasy, czyli wjeżdża gruba ryba. Siódemeczka.
Może 25 lat?
Może właśnie czekaliśmy na to, żeby aż do Ustki pojechać po ten symbol. Kinia zaczyna.
Luneta.
Wypatrujemy tego z lunetą.
Parasol. Bęben.
Balon.
Balon. Palma.
Zegar. Dzwonek.
Dzwonek czeka w gotowości.
Kawusia.
Smakuje pysznie.
Mikrofon. Cytryna.
Astronauta.
No, astronauta. Kolczyki.
Kolczyki, one podobne do tej podkowy.
<clears throat> Kluczyk.
No, czyżby się otworzyła? Jest znak, jest znak dobry.
O, dobry znak.
My lubimy pik w tej zdrapce.
Trefl. Okulary.
Okulary.
Maska. Planeta. Szalik. Jabłko. Łódź. Aparat.
Mhm.
Pizza. Karo. Kask. Klaps.
<laughs> Nutka.
No tak.
Kinia głaszcz, głaszcz.
Pogłaszczę.
Naszyjnik.
Naszyjnik. Diament.
I śliweczka.
I śliwka. Dobra.
No to co ma Bądzik w bonusie, kochani? Słońce!
Słoneczko!
Słońce to by się przydało nad morzem.
Nie mieliśmy słoneczka. Jeden dzień chyba.
Tak. Słońce by się przydało nad morzem.
Słuchajcie, a nawet turystów.
GM.
Turystów nie ma. Bardzo mało ludzi.
Mało, mało, nie ma pogody, nie ma turystów, kochani.
Bardzo mało, słuchajcie.
A my nie mamy wygranych na razie.
No nie. <laughs>
Przedostatnia zdrapka, słuchajcie, ale emocje, ale emocje.
Mega linia. Z szósteczką.
Fajnie, bo cała nasza, pobawimy się z nią.
Liść i autko.
Jedziemy.
Liść, autko.
Listek na zielonym już jest.
Tu. Tu. Liść, autko. Tu mamy listka.
I jeszcze listek, tak jest.
Dobra, lecimy po dwa kolejne. Cytryna i słoneczko. Tu cytrynka. Tu cytrynka. Jest i słoneczko.
Mamy na żółtym, tak tematycznie żółte słoneczko.
Tu.
Poleciały dwie cytryny i dwie na dole.
No, dobra. Kłódka diament.
Były.
Kłódeczka.
A nie, czekaj, ja diament to ja chyba widziałem.
Nie wiem, gdzie ty widziałeś.
No przed chwilą w tej gwiezdnie na pewno.
A, <laughs>
<laughs> O cię panie, tu chyba diamencika nie ujrzymy.
tu.
Kinia, no nie, same kłódeczki.
Ajaj, dobra, ale jeszcze mamy sporo symboli. Biedronka, sakwa. Biedroneczka i sakwa. Jest.
Mamy sakwę.
Czy była biedronka, czy będzie?
No nie.
Zabrakło.
No to teraz klucz i foto.
Będą. Ja nawet widzę dublet.
Uuu.
Chyba pierwszy dzisiaj. Tak jest.
O.
Może pomoże.
Klucz, foto. I klucz, i foto.
I foto.
No dobra. Serce, zegar. Serduszko. O, zegar jest. Tu. Zegar i serduszko.
Serduszka na dole.
Tu.
Proszę, jak tu już przejrzało.
Ładnie, nie?
Mhm.
No to
Co teraz?
flaming lody.
Oj, flaminga? Czy my tu mieliśmy? A wiesz, że mieliśmy?
Naprawdę? Ja nie kojarzę.
Chyba gorzej z lodami. Flaming lody.
Jest.
Jest pan flaming, no a lodów brak.
No nie ma.
Lato ciepło, lodów się chce.
Dobra. Prezent naszyjnik. Prezent był.
Mhm. Naszyjnik też widziałem.
Tu. Jest.
Tu ładnie naszyjnik.
Tu. Tu.
I wszystko.
No, kolejne dwa.
No, jesteśmy na półmetku.
Wiśnie motyl były chyba.
Będą, będą.
Motylek.
Te symbole były.
Wisienki. Motylek. Tu. Wiśnie. Wszystko.
Pięknie.
Co teraz? Gwiazdka pióro?
Mhm.
Ja nie kojarzę.
No, sprawdźmy.
Gwiazdka pióro.
Może gdzieś się zapodziała. Czy jeden, czy drugi symbol? No, pusty przelot.
Nie ma.
Nie było.
Szminka kokos były.
To tak, to z nami będzie współpracować ten symbol.
O, tu kokos, kokos. Szminka tu. <clears throat>
Kokosik.
Tu.
Kokosik, o.
Tu. Mhm.
No fajnie.
No, dobra, jeszcze 6.
Trochę tu przejaśniało.
Piłka podkowa. Podkowa była.
Podkowy były.
Tu mamy.
Z tym się pobawimy. A co z piłeczką?
Tu mamy.
Podkowy, podkowy tylko chyba.
Tu.
A nie, jest piłka.
Piłka.
Fajnie, no fajnie.
No dobra. Żółw i łódź.
Jest łódeczka na górnym kafelku.
Łódeczkę mamy. Tu. Żółwik też chyba był.
Będzie, będzie. W dublecie. No jest szansa, jest szansa.
Zobacz.
Czy coś tu wskoczy?
Oczywiście, że jest.
Czy coś tu wskoczy, misiaki?
<clears throat> No.
Sprawdzamy.
Pierścionek.
Był. Było.
Było. Było. Winogrono.
Pierścionek.
Pierścionek. Pierścionek.
No zobaczcie.
Winogrono. Pierścionek.
Wszędzie zostaje prawie po jednym symbolu.
Winogrono. Pierścionek. Winogrono. Winogrono.
Ale wyczyszczone, ale coś gdzieś blokuje. A tu świnka nasza zaprzyjaźniona świnka skarbonka.
Ale te świnki nas lubią.
LNJ.
NJ.
No kochani, nie wierzę.
La creme de la creme.
Ostatnia zdrapka z ustki. Odcinek. I co? Czym on się zakończy? Tego by Szekspir, wiesz. Nie, Hitchcock, Hitchcock, nie Szekspir. Ale start!
Piękny.
Jeszcze nie wygrana, ale nam się to podoba.
Jabłuszko piękny.
Piękny. Hitchcock by tego lepiej nie zaplanował.
Gitara piękny.
Kinia. Idealnie, idealnie na wygrane.
Ciastka piękne. Foto też podoba mi się.
Aparat lubimy. Lubimy.
Pizza lubię.
Karo.
No, dobra.
Co teraz? Pszczółka. Diamencik. No to tu go widziałem, jak tą megalinię drapałaś.
Cytryna.
<laughs> Kolczyki.
Muffin.
No kochani. Zamek.
Parasol.
Kwiat. Astronauta.
No co dalej?
Łódź.
Łódź. Okulary.
Nuta.
Nuta. Naszyjnik. Kompas. Co dalej? Worek. Bęben. Pies.
Trefl.
No. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
5 plus bonus.
Śliwka. Szalik. 3 do końca. Dzwonek.
Ja czekam.
Burger.
Uuu, symbole nie popisały się. A co w bonusku?
O cie!
3 dychy na pocieszenie, kochani, ale kochani, no zdrapki z ustki.
Do kawusi jest. Prima sort.
No, prima sort to mogły być, jakby był tu plus raczej.
Prima sort, GGG.
GG, kochani, no Hitchcock by tego lepiej nie zaplanował.
Ale 3 dychy są.
Jeju, kochany, no słuchajcie, no ktoś tam miał jednak, zobaczcie, fajne wygrane, bo u nas no się nie trafiało, nie trafiało, aż do ostatniej zdrapki.
Nie ma zera.
Coś na koniec wpadło, coś na pomnożenie będzie.
Tak.
Misiaki, na kolejne szukanie tych pięknych perełek.
My Wam życzymy pięknego dnia, dużo uśmiechu.
Jak zwykle, tak, dużo uśmiechu, dużo słonka za oknem w te wakacje.
Teraz po urlopikach bierzemy się za vlogi.
Kochani, i do boju.
Tak jest.
Do boju.
Buziaki. Pa, pa!
Pa, pa!